Grzesiu, możesz tak troszeczkę bliżej.
Nie ma po prostu warunków do konferencji w ogóle, no.
Grzegorz Walasek, dzisiaj no, pokazałeś duże możliwości, ale nie udało się chociażby raz przyjechać na pierwszym miejscu, a na pewno no, takie były twoje ambicje.
Tu wszyscy kładą. Tak zawsze.
No, na pewno nie chociażby raz.
A czy gratuluję drużynie, która wygrała, bo jechała bardzo dobrze. Tor był bardzo dobrze przygotowany. Już wcześniej rozmawiałem z panem Grzesiem, że ja taki tor lubię, ale nie na co dzień teraz jeżdżę na takich torach i tak naprawdę troszeczkę się pogubiłem z tym. No nie potrafiłem dobrze wystartować, a to był klucz do sukcesu, bo po trasie w miarę dobrze mi się jeździło. No i to wszystko, no. Co mogę powiedzieć na swój temat? No, jesteśmy na razie na ten moment słabą drużyną, bo to widać i tak naprawdę musimy się skupić na tym, żeby teraz mecz zaległy z Tarnowem wygrać, bo tak naprawdę sytuacja zaczyna być już nieciekawa.
Dzisiaj toczyłeś naprawdę znakomite pojedynki z Nicki Pedersenem.
Znaczy, pojedynek był wszystko dobrze, gdyby jechał inny zawodnik tam. No, Niki jeździ tak jak jeździ. To co powiedziałem w wywiadzie, no jest kawał, nie wiem,
Łobuza?
no, delikatnie mówiąc, no, ale myślę, że to nie jest najważniejsze. Cieszy to, że po prostu starałem się, że chciałem, bo nawet jeżeli się przyjeżdża trzeci, ale w miarę to wszystko wygląda, to jakieś to myślenie do kolejnych zawodów też jest inne.
Panie Grzegorzu, czy brak Emila spowodował, że tak drużyna się rozsypała? Bo to kolejny mecz jedziecie słabo, a potencjał macie ogromny przecież.
Znaczy, no na pewno jest tak, że zawsze, jeżeli nawet można popełni się błąd na starcie, a kolega z drużyny ten start wygra i pojedzie troszeczkę inaczej, poprzeszkadza też zawodnikom z przeciwnej drużyny, to zawsze po błędzie można jeszcze coś skorygować, a tak naprawdę jeżeli nie wygrywałem dzisiaj startów, to tylko było dwóch zawodników z przodu i ciężko było też liczyć na jakieś pchnięcie czy ruch kolegi, a to jest, jak nie idzie, po prostu to nie idzie, nie wychodzi już nic.
Ale całej drużynie nie idzie, ja się pytam, czy to brak Emila spowodował, że zespół się nagle rozsypał?
Na pewno tak, no Emil był zawodnikiem, który robił dobre punkty i brak tego zawodnika, to chyba wszyscy wiedzą, że brakuje. I to też jest powód tego, że no i źle jeździmy źle po prostu.
Wydaje się, że większa jak w zeszłym sezonie, a wyniki obecnie w tej chwili są dużo poniżej oczekiwań. Czy to jest tylko rzeczywiście brak Emila?
No, tak jak pan zauważył właśnie, że wszystko się zaczęło psuć od kontuzji Emila, czyli od meczu w Zielonej Górze. I po prostu jak dotąd ta drużyna nie może się pozbierać, żeby przyzwoity wynik ujechać gdziekolwiek, obojętnie na jakim torze, nawet u siebie. Jeżeli chodzi o dzisiejsze zawody, no to jeżeli wygrywamy jeden wyścig indywidualnie, Chyba to w 13 czy 12 wyścigu, no to trochę jest coś nie tak, jeżeli ktoś się dziwi, że przegrywamy tak wysoko mecze. No po prostu zawodnicy nie jadą tak jak trzeba. Liczyłem na przebudzenie w tym Gorzowie. Wiedziałem, że mecz będzie trudny i będzie ciężko zwycięstwo, ale że ponad 34-6 punktów czy 34-6 możemy ujechać. Jednak tak się nie stało. To Grzesiu tu powiedział, że drużyna naprawdę, jak nic nie idzie, to naprawdę wszystko się źle zazębia, praktycznie się nic nie zazębia i drużyna jest słaba na tą chwilę. Zdajemy sobie sprawę z tego, że czekają nas mecze w Bydgoszczy na własnym torze. 5 meczy mamy. No i w nadchodzącym tygodniu dwa bardzo ważne spotkania. W czwartek w Bydgoszczy z Unią Tarnów, w niedzielę derby Pomorza w Toruniu. Uważam, że nic jeszcze nie jest do końca przesądzone co do miejsc mojej drużyny w tabeli. Zawodnicy zdają sobie sprawę, jak to jest. To nie jest tak, że nic nie robimy. Może z zewnątrz się wydaje, że nic się nie dzieje, nikomu tutaj nie zależy na dobrej jeździe. Jest wręcz odwrotnie. Bardzo chcemy i się staramy. No, co tu mogę powiedzieć?
Kiedy Sajfutdinow?
Gratuluję tutaj koledze z wygranego meczu. Jeżeli chodzi o Sajfutdinowa, to może być taka sytuacja, tak jak już się na pewno Państwo orientujecie, może Grand Prix Cardiff, a może się okazać, że jeszcze z 3 tygodnie będzie pauzował.
Kiedy może wrócić? 10 lipiec?
Na tą chwilę nie jestem w stanie dokładnie odpowiedzieć na to pytanie.